Siemano, dzisiaj chciałem was zaprosić na mój serwer Minecraft. Zaraz was oprowadzę. Dobra. To tak, tu się zespawnowałem. Jest źle. Powinni wszyscy się tam spawnować. Idziemy do regulaminu. Tak. Dobra. Tutaj powinni się wszyscy odradzać. Czytajcie se sami, stajcie na... Dobra, będę czytał. Regulamin serwa. Szanuj graczy, nie wyzywaj nikogo, graj fair play, bez cheatów. Zgłaszaj skargi na osoby grające do Mazana. Nie niszcz cudzej własności. Nie wyzywaj administracji. Jeśli będziesz zgodny z regulaminem, dostaniesz materiały do budowy lub administratora. Jeżeli wyszedłeś stąd, zaakceptowałeś regulamin. Załoga Minecraft Mazana życzy miłej i długiej gry. Tutaj, o. I tak. Tutaj, gdzie będą takie tabliczki, można sobie u mnie no bo ja jestem Mazan, można kupywać działki. Ta działka jest 10 na 10, tak jak ta i wiele innych. <clears throat> Tutaj jest skrzyżowanie. Tam jest domek mojego kolegi. Tam znowu jest mojego kolegi i w końcu mój. Tutaj jest także działka 10 na 10. Nie, przepraszam was. Tutaj jest więcej i to będzie dla tych, którzy będą chcieli sobie właśnie kupić. Jedna działka kosztuje około 1000. O, tu jest mój domek, tak. Tam jest hotel. Tutaj stoi księgarnia. To tak, mówiłem już o domkach. Jeden domek kosztuje 1000. Wpisujemy, gdy chcemy kupić, piszemy tak, ale to wtedy ja muszę być ukośnik, żeby sprawdzić, ile mamy. Albo to było tak? Nie, czekajcie. No.
Jakoś tak. Powiem wam, jak wejdziecie. Tutaj znowu jest działka 10 na 10, tu także jest działka 10 na 10. I nareszcie hotel. Hotel jest duży. Że można tutaj także kupywać miejsce. Tutaj macie pokój numer 1. Na razie jest pusty, ale ja go uzbroję. Tutaj także są pokoje. Na tym piętrze są od 3 do 4, od 1 do 4, przepraszam. Mój błąd, tam jest jeszcze wyżej. Tutaj jest od 5 do 7. No i tutaj od 8 do 10. Pokoje najwyższe mają balkon. Balkon jest ładny, kiedy jest noc. O kurde. Sekunda. Dobra. Dobra, o, tutaj macie noc, jest bardzo ładnie. Ale pokażę wam najlepszy pokój, jaki udało mi się zrobić. Tutaj, znaczy na razie, o właśnie. To będzie niżej, jedno piętro i to jest najlepszy pokój, moim zdaniem. Na razie nie ma nic zrobionego, ale tutaj widać tam wioskę i gdy wschodzi słońce, tu jest najlepiej. Zawsze tu wschodzi, więc polecam ten pokój, jeżeli ktoś będzie chciał. No i idziemy na dół i to już jest wszystko, co miałem pokazać. Jak na razie serwer jest creative, ale ja to będę zmieniał, żeby creative'a nie było. Respawn. Będzie także dobudowany tu chodnik, tam będą domki, miejsca na domki przynajmniej. Zapraszam Was serdecznie na serwer, ponieważ będzie dużo atrakcji, na przykład takie jak McDonald's, będzie ten coś podobnego do Escape'a, tylko że mniejsze o wiele. Jeżeli ktoś nie wie, to w Escape'ie chodzi o takie, to jest taka plansza, gdzie się przechodzi coś. Tutaj będzie oczywiście większe pole, McDonald's będzie, jak już mówiłem chyba. No to nic, to na dzisiaj wszystko. Zapraszam jeszcze raz serdecznie. Trzymajcie się, narka.